Szanowni Państwo, drugie miejsce na liście będzie miał Ireneusz Jabłoński, menadżer, przedsiębiorca, samorządowiec, specjalista w zakresie zarządzania strategicznego i operacyjnego, były burmistrz Łowicza i były wiceprezydent Łodzi. Obecnie zajmuje się doradztwem gospodarczym, w tym rozwojem i restrukturyzacją przedsiębiorstw prywatnych, państwowych i samorządowych. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, ze smutkiem należy skonstatować, że państwo polskie doszło do sytuacji poważnego kryzysu, kryzysu jego instytucji, kryzysu urzędów, administracji i wreszcie spektakularnej utraty prestiżu na arenie międzynarodowej. Te wszystkie zdarzenia są konsekwencją nieudolnej polityki prowadzonej przez duopol partii, które zachowują się jak zwalczające się plemiona. Dowiodły przez te blisko 20 lat wystarczająco dobitnie, że nie potrafią rządzić naszym państwem, nie potrafią realizować cele wspólne dla naszej wspólnoty narodowej. Dlatego też przyjąłem zaproszenie Konfederacji do tego, żeby startować w najbliższych wyborach i wspomóc te środowiska, które tworzą Konfederację, w obaleniu tego duopolu szkodliwego dla Polski. Rozwijając hasła i przesłania, które będą na sztandarach i wiecach Konfederacji, będę chciał się skoncentrować na trzech aspektach naszego życia: wolności, przedsiębiorczości i rodzinie. Wolności jako cesze przyrodzonej człowiekowi, jednej z trzech podstawowych praw naturalnych, zarówno wolności politycznej, jak i wolności ekonomicznej, przedsiębiorczości, bo to z niej pochodzi bogactwo naszych rodzin, społeczności lokalnych w małych ojczyznach, takich jak ta, i wreszcie bogactwo narodów, przedsiębiorczości, na rzecz której działa sektor małych i średnich przedsiębiorstw, i w tym producentów rolnych i ludzi wolnych zawodów, czyli tej aktywności, która jest solą ziemi polskiej gospodarki i która niestety nie znajduje właściwej reprezentacji w Sejmie dotychczas. I wreszcie rodziny, która ze względów zarówno aksjologicznych, jak i ekonomicznych jest podstawową jednostką każdego zdrowego społeczeństwa, wymaga nie tylko ochrony, ale wsparcia. Wierzę, że przy akceptacji tych założeń i tego programu uzyskamy tak silną reprezentację, która pozwoli nam zmienić obecny układ i wywrócić ten koślawy i fałszywy stolik. Dziękuję bardzo.